Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście ponownie, jak w każdym teraz filmie, przypominam o konkursie. Link w opisie oraz w górnym prawym rogu tego filmu. E, oraz dziękuję, moi drodzy, za komentarze i subskrypcje. Bardzo mi jest miło za te wszystkie subskrypcje i komentarze. Ok. Dzisiaj, moi drodzy, moi drodzy, jest temat taki, że taka moneta z roczniku osiemdziesiątego piątego, a jest to pięćdziesiąt groszy P R L-u, zostało sprzedane w slabie N G C za tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych z notą M S sześćdziesiąt sześć Proof Like. Co to jest ten Proof Like? Zaraz wytłumaczę. Tylko chciałem powiedzieć, że nawet monety P R L, e, nie sprzedawane, e, bez gradingu, czyli sprzedawane w gradingu, w gradingu osiągają spore kwoty. E, bez gradingu, no to można sobie kupić za paręnaście złotych, parę złotych. Więc co tu można dużo powiedzieć? Proof like. Co to jest proof like? Pokażę na, y, innej monecie, też pięćdziesięciogroszowej, tylko z roku osiemdziesiątego drugiego i jest to moneta z zestawu ro-, rocznikowego roku osiemdziesiątego drugiego. Ta moneta akurat, którą z-, teraz pokażę, jest, y, typowo, mm, monetą proof, czyli monetą lustrzaną. I jak to wygląda? A wygląda to tak. Można nawet porównać. Widać różnicę. To dość mocno widać różnicę.
Więc tak wygląda moneta lustrzana. Tu inaczej w ogóle światło się zachowuje na tej monecie, jak na monecie z, z stempla zwykłego. Ale tamta moneta była też, ta sprzedana za tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych, była wybita na bardzo dobrej jakości, na ba-, bardzo dobrej jakości blachy oraz bardzo świeżym stemplem została wybita, więc stempelek był świeży, blacha była naprawdę super przygotowana pod tą monetę i dlatego mamy coś takiego jak proof like, czyli moneta zbliżona jest do monety lustrzanej. Także, tak jak przed chwilą powiedziałem, monety P R L-u mogą naprawdę osiągać astronomiczne ceny, mimo e, jakichś tam bardzo wysokich nakładów. Więc mm, jak już ja na paru filmach wspominałem, warto mm, sobie, jeśli ktoś jest inwestorem, warto sobie je ogradować i sprzedać w czasie późniejszym z zyskiem. Lub od razu, no, jak to tam woli. <clears throat> Ale tak jak już wspomniałem, monety P R L-u to nie tylko złom. Yy, także myślę, że zakupienie sobie monet P R L-u nie jest jakimś wielkim wyzwaniem. Jeśli chodzi o monety nieogradowane, można je kupić za parę groszy, parę groszy, parę złotych. Więc jeśli interesujesz się numizmatyką, zacznij od P R L-ów, od tych najmłodszych i systematycznie zjeżdżaj w dół. A jak trafi Ci się piękny egzemplarz, to nawet do gradingu. No i to by było na tyle. Także pięćdziesiąt groszy, osiemdziesiąty piąty rok, M S sześćdziesiąt sześć, Proof Like, tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych. Kto by pomyślał, że taka moneta będzie kosztowała takie pieniądze. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.